Prezentujemy Państwu wygodny leżak ogrodowy marki Gardenik Yard. Doskonały do ogrodu, na działkę lub podczas weekendowych wycieczek za miasto. Leżak zapewni Tobie wygodny odpoczynek na świeżym powietrzu. Jest idealny na chwilę z książką, popołudniową drzemkę czy opalanie się. Produkt wyróżnia się nowoczesnym, eleganckim wzornictwem i praktyczną konstrukcją zapewniającą wygodę użytkowania. Ten wygodny leżak jest wyprofilowany i wyposażony w czteropozycyjny stelaż pozwalający ustawić najbardziej komfortową pozycję. Dodatkowo wygodę zapewnia miękka poduszka wypełniona pianką poliuretanową o grubości siedmiu centymetrów, która dostępna jest w trzech kolorach. Stelaż jest odporny na działanie warunków atmosferycznych dzięki malowaniu metodą proszkową. Leżak składa się w łatwy sposób i zajmuje niewiele miejsca po złożeniu. Gwarancja wysokiej jakości produktu została potwierdzona międzynarodowym certyfikatem T I V Nord G S. Praktyczny i wygodny leżak ogrodowy marki Gardenik Yard. Doskonała jakość na co dzień.